Witam w kolejnym vlogmasie. Tada! Ogólnie myłam włosy i muszę je teraz rozczesać. I się przywitałam do was jak taki potwór i w ogóle jestem roztrzepana, ale to muszę je rozczesać, tak jak wspominałam. W łazience jest trochę pogłos, muszę jeszcze nałożyć taki krem. No i w łazience jest troszkę pogłos, może nawet troszkę bardzo. I witam was w ogóle w kolejnym vlogmasie. Dzisiaj mam czwartek. <laughs> I tak, no. I zaraz mam lekcję, dlatego wezmę sobie i muszę to szybko w miarę ogarnąć. W ogóle też moje włosy, ogólnie miałam pewien czas temu prostowanie keratynowe. Nie wiem, czy wszyscy o tym wiedzą, więc to o tym wspomnę. I było naprawdę mega, mega fajne, mega mi się to sprawdziło, aczkolwiek to jest jakby prostowanie keratynowe ma to do siebie, że jakby z pewnym czasem się ta keratyna wypłukuje. No i wiadomo, że włosy powracają do tego, co było przed i mi się już dość, może nie dość mocno, ale mi się już trochę wypłukała ta keratyna, co widać po moich włosach, że jestem trochę bardziej roztrzepana, więc też niebawem, w sensie w grudniu, będę szła na prostowanie keratynowe. Dobra, rozczesane, mega, mega szybko mi się włosy rozczesują. I dobra, teraz jeszcze muszę sobie zrobić przedziałek, zaraz tym grzebieniem, ale to zrobię przy lustrze, żeby był prosty.
Następne śniadanko, tym razem również od Millera, tylko w ogóle jak byłam ostatnio na zakupach, to to znalazłam, jest to kuskus, a nie rice i jest to limitowane, jest to kasza kuskus z truskawkami, więc jestem mega ciekawa, jak to będzie smakowało. No i sobie to przetestuję, a potem mam lekcję.
Mówiłam, że otworzymy kalendarze adwentowe, może zaczniemy tym razem od Milki.
No i trzecie okienko tak naprawdę znajduje się tu, więc dobra, tędy się je otwiera. Nie porwałam. Chciałam tak ładnie, żeby te kalendarze przetrwały, wiecie, takim... Ej, no co się dzieje? Że te kalendarze przetrwały w takim ładnym wyglądzie do końca, ale chyba się nie udało. Dobra, i dzisiaj mamy tofi, co dalej jest? Tadam, takie coś. Ciekawe, czy będą dobre. Będzie dobre, o tak.
Teraz wezmę z lin, zniżę się tutaj, żeby mi było wygodniej. I trzecie okienko, gdzie jest? A dobra, tu jest trójka, więc co tym razem będzie krył ten kalendarz? O, tadam, tym razem mamy takiego cukiereczka.
Więc dzisiaj takie rzeczy w kalendarzach.
Okej, ogólnie w ogóle zobaczcie, jaki mam słodziutki długopis z takim reniferkiem, który jest prześliczny. W ogóle mam tu ciemno. O, tak się powinno zrobić lepiej. Nie, jednak nie. Dobra, teraz.
Dobra, chyba teraz widzieliście. No, ogólnie mi też tu przyświetla, bo o, z tej strony mam okno. No i tyle ode mnie. Ogólnie stwierdziłam, że zjem sobie coś z tych dwóch rzeczy. Stwierdziłam, że zacznę od tego, bo jestem ciekawa, jak to będzie smakowało. Więc zrobimy test. I uwaga, uwaga. Wydaje mi się, że to będzie z płynnym tym toffee. Chciałam powiedzieć karmelem. <laughs> Dobra, wyjmujemy. I tak się to prezentuje, ale wszystkie są takie same. I uwaga. Zgadłam. Ogólnie powiem wam, że było dobre. No i w ogóle a propos, właśnie, możecie zostawić łapki w górę, subskrybować mój kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie. No i zaraz się pewnie do was odezwę, bo nie będę, wiecie, że gadała o byle, byle czym. No, więc zaraz się może odezwę, może coś się będzie działo. Zeszłam na dół i Poli zawsze, nie to, że ma tą budkę swoją, to jeszcze zawsze sobie jakby drzwi, można tak to nazwać, kocem tak zakrywa, więc Pola, jesteś tam? Nie, nie widać chyba przez koc.
I dzisiaj na obiad moja ulubiona zupa, czyli żurek z karczmy Swojak. Jeszcze sobie przygotowałam taki garnuszek, żeby było, wiecie, tak ładniej i zaraz sobie nalewam i będę jeść.
Okej, a więc sobie nalałam i teraz będę jadła moją ukochaną zupę.
Okej, moi kochani, ogólnie teraz jedziemy na jakieś takie zakupy do forum i tak dalej. Może coś kupię, może nie, ale to wam tam ponagrywam.
Moi kochani, byliśmy w forum i jeszcze w Carrefourze, więc mini haul i zacznę od pierniczków, w sensie z doktora Oetkera. Zawsze jak już piekę pierniczki, to właśnie jakby od doktora Oetkera i kupiłam to sobie w Carrefourze, więc na dniach, na vlogmasach jakichś najbliższych będę je piekła. Idziemy jeszcze i kupiłyśmy taką złotą gwiazdę w Homli. Następnie kupiłyśmy tutaj akurat do kuchni z taką marmurkową podstawką i taki jakby stojak na papier, tak się prezentujący, odłożę go na bok. Następnie również w Homli kupiłyśmy taki zapach, tak o tutaj się prezentujący, Xmas Tree i tutaj właśnie jeszcze mają te gwiazdki, tak się to prezentuje i przepięknie to pachniało. Odłożę to i następnie również kupiłyśmy takie szklaną ozdobę do kuchni, mniej więcej gdzieś tu ją postawimy i wrzucimy tutaj pierniczki, żeby tak nam ładnie tutaj była taka świąteczna dekoracja. I oraz tutaj takie rzeczy w papierze i pierwsze to jest świeca.
Nie wiem, czy mi się jedną ręką się prezentuje taka świeca i ona ma dodatkowo taką mega, mega słodziutką czapeczkę.
Tak się
Taki przepiękny kubek, również tutaj jest zapakowany i go wezmę i tutaj postawię.
prezentuje.
Tak się prezentuje i ma taką prześliczną złotą choinkę.
Moi kochani.
I tak naprawdę już ostatni element, który dokupiłyśmy, czyli taka piękna złota gwiazda na czubek. Zaraz ją założymy. No i mamy tą taką choinkę o tą, w sensie wyjmujemy, więc proszę bardzo.
I co?
W ogóle może moja mama będzie to rozpakowywała, to ja to nagram, proszę. Możesz to wyjąć z tego papieru. Ona jest w ogóle taka prześliczna. To jest ta chyba, tak, to jest ta górna część, tak się prezentuje. O, dobra, to ja biorę następne i nie wiem, czy mi się tak uda. Chyba. Dobra. I tu już jest chyba ta jej druga część. Może nawet mi się uda trochę jedną ręką. I bierzemy. Możesz mi pomóc. O no, będzie szybciej. I tada, tu mamy naszą choineczkę, która tak się prezentuje i tu wsadzimy pierniczki. Te pierniczki tutaj właśnie włożymy podobnie jak na tym zdjęciu, no, ale niebawem je będę. Jak kupowaliśmy pierniczki i tak dalej, taką bardziej spożywkę, to jeszcze kupiłam goździki, bo mamy pomarańcze tutaj i po prostu będę w ogóle mam teraz ten piękny, taki świąteczny kubek, mega, mega śliczny i będę sobie takie herbatki. Ogólnie tutaj mamy, to jest akurat taka szafka z przyprawami i tu właśnie są te goździki, które wsadziłam i tu jeszcze z tyłu też mamy anyż, czyli te takie gwiazdki, więc no takie herbatki zimowe będę mogła sobie robić.
Zimowe.
Dobra, zamykam szafkę. Ten taki pięknie pachnący zapach, więc teraz go otworzymy i postawimy chyba w salonie, czy nie w salonie, jak myślisz, mamo?
No w salonie.
No to chyba będzie się prezentować ta choinka, tylko ją wypełniłem pierniczkami i teraz otwieramy ten zapach.
Tak,
Serio, on tak pięknie pachnie.
Ten zapach.
Zapach się rozszedł i teraz jeszcze zanurzę te patyczki. Jeszcze zobaczymy, mają takie przepiękne gwiazdki. W sumie dwa mają takie. Zaraz to jeszcze jakoś tak ładniej ułożę. I jeszcze dwa ostatnie. Dobra, jeden i drugi. I zaraz jakoś to jeszcze tak bardziej postawię.
I
Tak się to pięknie to się zapowiada romantyczny wieczór z chemią.
nie prezent.
Mam mojego reniferka. No i będę robiła zadania z zbioru. Trochę tego mamy zadane, więc zabieram się, żeby skończyć. Więc jest już późno, ja zamykam zadanie.
Szybciej.
Na dzisiaj zrobiłam wszystko to, co miałam. Odłożę sobie na bok. W ogóle ostatnio też, w sumie ostatnio już pewien czas temu kupiłam też w Sinsayu długopisy, takie 3 reniferki, aczkolwiek na początku myślałam, że będę je używać, a teraz nie wiem, bo mam jeszcze ten... O, mam jeszcze tego, ten był pojedynczo, więc stwierdziłam, że najpierw ten będę pisała, jak mi się wypisze, to wtedy je albo otworzę, albo nie, może nawet komuś na prezent, w sensie dam, w sensie wiecie, o co chodzi, takie mikołajkowe czy coś, no, więc tak.
Moi kochani, więc
Tutaj postawiłam tą świeczuszkę, ona jest w ogóle taka piękna, tu ma napis, tu jeszcze ma metkę. To chyba zdejmę, bo to jest takie czerwone, nie wiem, czy mi to kolorystycznie pasuje, bo tutaj mam też to z Sinsaya i w ogóle.
No, ale ona jest taka cute.
Kochani, w ogóle już jest ciemno, nawet chyba mnie nie widać. Więc ja Wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie tego vlogmasa. Zostawiajcie łapki w górę, subskrybujcie mój kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie. No i do następnego.